Dzień dobry w sezonie siódmym. 10 aż najskuteczniejszych sposobów na finalizację, jeżeli chodzi o negocjacje, w tym liczne metody, których używałem, bijąc rekordy w sprzedaży samochodów. W tym sezonie dwa wyzwania. Najpierw do wyboru jedno albo drugie. Pierwsze, użyj metody zamykania holownik. Jest omawiana w odcinku drugim i można powiedzieć, że to są takie drzwi do pozostałych metod. Albo alternatywnie wyzwanie drugie, zastosuj po prostu inną, wybraną przez ciebie metodę zamykania negocjacji. Zaobserwuj, w jaki sposób ci to idzie, zaobserwuj, w jakiej formie dokładnie najbardziej pasuje tobie tego typu zamykanie negocjacji. I z pewnością bardzo chcę, żebyś wzięła udział w wyzwaniu numer 3. Weź pod uwagę badania z Kanady. Przed decyzją wielkie wahanie, niepewność, niepokój, a po decyzji uspokojenie i tym większe argumentowanie na rzecz tego, że podjęta została właściwa decyzja. Weź bardzo proszę pod uwagę właśnie taką dynamikę twoich sytuacji negocjacyjnych i zauważ, jak wiele jest przestrzeni na różnego rodzaju dosprzedaże, jak wiele jest przestrzeni na korzystanie z małych decyzji. Co było w sezonie szóstym? W sezonie szóstym mówiliśmy o skubaniu, o różnych formach, o tym, kiedy dokładnie możesz się spotkać ze skubaniem i jak się przed skubaniem bronić. Mówiliśmy o technikach negocjacyjnych, takich jak krakowski targ, jak szczegóły techniki dobry i zły. Mówiliśmy też o technice pozorny zwierzchnik, czyli wyższa instancja, która niejednokrotnie zdejmie z ciebie cały ciężar negocjowania, uchroni cię od presji i uchroni cię od manipulacji, pomoże ci w twoich negocjacjach. Wspominałem też o wizualizacji i doświadczeniu, jako tych elementach, które są argumentem o wiele lepszym niż słowo. Obraz wart tysiąca słów, a doświadczenie warte 1000 obrazów. W odcinku pierwszym sezonu już siódmego wskażę skuteczne metody na zamykanie negocjacji. Sposób pierwszy. Odmowa przez wskazanie wartości. Przypomnijmy na chwilę trzecią zasadę dynamiki Newtona. Ciało A działa na ciało B z pewną siłą. Tym samym ciało B działa na ciało A z taką samą siłą, ale z przeciwnym zwrotem. Czyli im bardziej przesz na zamknięcie negocjacji, na domknięcie sprzedaży, na decyzję po drugiej stronie, tym większy spotkasz opór do realnej sytuacji. W jaki sposób możesz odpowiedzieć na żądanie, oczekiwanie właściwie dowolnego rabatu. Załóżmy, że to będzie oczekiwanie rabatu 25%. Możesz odpowiedzieć na przykład w taki sposób. Nie ma o czym mówić. W ogóle nie chcę rozmawiać o cenie. I to nie dlatego, że nie chcę. Jak miałaby wyglądać taka usługa? W takiej usłudze przecież Nic by nie działało. Nie byłbym w stanie dostarczyć terminowości, nie byłbym w stanie dostarczyć jakości. Po prostu nie zgadzam się na to. Z szacunku do mnie, do firmy, którą reprezentuję i z szacunku do pana. W takim przypadku trzeba szukać po prostu tanich usług, bez jakości. Jeżeli użyjesz tych czy innych słów, myślę, że cały przekaz jest zrozumiały, to spotkasz się przede wszystkim najpierw ze zdziwieniem. Później po zastanowieniu spotkasz się z szacunkiem z drugiej strony. I co ciekawe, twój partner negocjacyjny po tak przedstawionej wizji bardzo często wraca i decyduje się na współpracę z tobą. Natomiast jest jedna rzecz, którą możesz zrobić, żeby stracić tak zyskany szacunek. Możesz zmienić zdanie. Kluczem do tej zasady jest właśnie konsekwencja po twojej stronie. W książce Wychodząc od nie, Jim Camp, negocjator, którego bardzo, ale to bardzo sobie cenię, wskazuje, że wyjdź z takiego punktu, w którym nie musisz zawrzeć danej transakcji, a twój klient, twój kontrahent też nie musi jej mieć. Jim Camp mówi, że nie potrzebujesz tej transakcji. W ten oto sposób dajesz tobie prawo do odmowy. W ten oto sposób dajesz twojemu partnerowi negocjacyjnemu prawo do odmowy. Zamiast naciskać na zakończenie, nie ma nacisku z twojej strony, bo mówisz i zastanawiasz się, przyjrzyjmy się wspólnie, czy to jest na pewno rozwiązanie dla was. Działanie tego typu ma wiele zasadniczych korzyści. Jedną z nich jest to, że druga strona, twój rozmówca, nie ma tak zwanych second thoughts, drugich myśli. W ten oto sposób po podjęciu decyzji twój kontrahent nie zastanawia się nad tym, czy podjął dobrą decyzję, czy nie zrezygnować w tak dużym stopniu, w jakim by to było, gdyby z twojej strony był nacisk. Wtedy on by czuł, że podjął decyzję pod wpływem nacisku. A tutaj, w tej prezentowanej formie zamykania, z możliwością odmowy po obu stronach, nie ma żadnego nacisku, więc decyzja jest o wiele silniejsza, o wiele mocniejsza. Bardzo popieram tego typu podejście, niejednokrotnie je stosowałem i przywołuję tutaj, cytuję Jima Campa, który mówi: chcę to życie, potrzebuję to śmierć. Zamknięcie drugie, tak zwane milczące zamknięcie. W największym skrócie polega na dokonaniu prezentacji i zachowaniu milczenia. Zasada jest prosta. Kto pierwszy przerywa milczenie, ten przegrywa. Kiedy zamilkniesz, twój partner negocjacyjny może powiedzieć jedną z trzech rzeczy. Może powiedzieć tak, może powiedzieć nie, może powiedzieć nie mogę podjąć decyzji. Oczywiście, kiedy odpowie nie albo nie mogę podjąć decyzji, okaże zdziwienie. Zawsze zakładaj ten najlepszy dla ciebie wariant. I ciekawe założenie tej metody jest takie: dopóki nie zyskasz absolutnej pewności, że twój partner negocjacyjny nie chce powiedzieć tak, to nie zmieniaj twojej decyzji, twojej propozycji. Pamiętaj, kto pierwszy przerywa milczenie, ten przegrywa. Przykład, realna historia negocjacyjna. Znajomy negocjator wspomina, że w zeszłym tygodniu zastosował tego typu metodę milczenia. Zaproponował i zamilknął. Doliczył do 90, po czym partnerzy negocjacyjni pękli. Inna historia negocjacyjna z życia. Dwóch negocjatorów Jeden kończy swoją wypowiedź propozycją 90 tysięcy i zaczyna milczeć. Drugi rozumie tę grę i bierze pierwszego na przeczekanie. Milczenie trwa już 5 minut. W pewnym momencie ten, który wysunął propozycję i zarazem jest bardziej doświadczonym negocjatorem, bierze kartkę, pisze coś na kartce i przesuwa po stole w stronę drugiego negocjatora. Na kartce jest napisane: czy podjął pan decyzję? Na co drugi nie wytrzymuje i mówi: popełnił pan błąd w słowie decyzję. Pisze się przez C. Po czym się rozgadał i skończył wypowiedź. Na 90 nie mogę się zgodzić, ale na 92 już tak. Czyli metoda najprostsza do zrozumienia, a zarazem najtrudniejsza do zastosowania. Jak mogłaby wyglądać w praktyce? Załóżmy, że chcesz kupić mieszkanie. Jesteś na spotkaniu, rozmawiacie już jakiś czas i w pewnym momencie negocjacji cenowych chcesz złożyć twoją ostateczną propozycję. Piszesz ją na kartce, po czym kartkę przesuwasz po stole w stronę twojego potencjalnego sprzedającego. On, ona odczytuje kartkę. Ty czekasz i nic nie mówisz. Patrzycie na siebie. Ta osoba znowu patrzy na kartkę. W pewnym momencie twój rozmówca przerywa milczenie. Mówi, jak rozumiem, mam teraz powiedzieć tak, nie albo nie wiem. Uśmiechasz się tylko nieznacznie, ale ciągle nic nie mówisz. Twój rozmówca następnie zapewne coś powie, a później w jakiś sposób odniesie się do twojej propozycji. Czasami spotkasz się z zakończeniem typu: wie pan co, na taką propozycję nie mogę się zgodzić i piszę, ale to jest moja ostateczna propozycja. Takie trochę nietypowe zagranie w negocjacjach, a bardzo, ale to bardzo skuteczne. Zapraszam do testowania. Teraz poruszę dwie metody, które są dosyć do siebie podobne i służą zamykaniu negocjacji z osobą, która czuje pewną taką wagę decyzji do podjęcia i ten ciężar tej wagi ją przytłacza. Wariant pierwszy. Zamknięcie warunkowe. Służy temu, żeby po prostu pomniejszyć wagę decyzji. Na przykład agent mówi: możemy zawrzeć umowę i wpiszemy w niej, że wchodzi w życie pod warunkiem zdarzenia następującego. Bank udzieli kredytu. Czyli mówiąc inaczej, wejście w życie umowy jest zależne od zupełnie osobnego zdarzenia. W ten sposób jest mniej zależne od decyzji kupujących. Odpowiedzialność jest przerzucona odrobinę na drugi podmiot. Na przykład agent ubezpieczeniowy mówi, wprost mówiąc, nie mam pojęcia, czy uzyskam aż tak wysoką kwotę, jeżeli chodzi o ubezpieczenie dla osoby w pana wieku. Wszystko zależy od badania lekarskiego. Więc proponuję, wpiszmy od razu we wniosku i w umowie w polisie wszystko, pełny zakres. Dopiszemy także, że wejście w życie zależy od wyniku badania. Taki agent może sobie doskonale zdawać sprawę z tego, że tylko osoby martwe nie przechodzą tego typu badań pozytywnie. Tego typu działanie przenosi jednak Patrzenie potencjalnego klienta, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, na odpowiedzialność w o wiele mniejszym zakresie. Tym samym waga decyzji, która jest do podjęcia, znacząco maleje. Innym wariantem jest zamknięcie z zastrzeżeniem. Zamknięcie z zastrzeżeniem z kolei też ma pewien warunek, jednakże już sam wynik tego warunku jest zupełnie nieznany, niejasny i tak samo niepewny. I to może być już takie badanie lekarskie albo sprawdzenie zdolności kredytowej, co do czego nie ma w ogóle pewności, w którym kierunku to pójdzie. Czasami może być też tak, że do spełnienia jest jeszcze jeden warunek, na przykład sprzedaż domu przez drugą osobę, tak żeby mogła kupić ten, o którym rozmawiacie, albo inne zdarzenie właśnie tej wagi, które blokuje wejście w życie danej transakcji. I w ten oto sposób bardzo często wykorzystywany jest właśnie tego typu warunek zamknięcie z zastrzeżeniem, na przykład w nieruchomościach, kiedy dwa podmioty umawiają się, że końcowa umowa zakupu sprzedaży będzie miała miejsce w momencie, kiedy inwestor uzyska, dajmy na to, zgodę na dane projekty, na dane warunki. I tu też zbliżasz drugą osobę do decyzji, być może blokujesz transakcję u ciebie, może nie, wszystko zależy od tego, jak jest skonstruowana umowa, do przemyślenia. Poruszyłem 4 skuteczne sposoby na zamykanie transakcji. Zamknięcie warunkowe i zamknięcie z zastrzeżeniem, czyli dodanie jeszcze warunku, który tak naprawdę umniejsza wagę decyzji, która jest do podjęcia po stronie osoby, z którą masz zawrzeć transakcję. Mówiłem o zamknięciu techniką milczenia. Technika milczenia w negocjacjach, oj, to jest bardzo, ale to bardzo dużo. Wykorzystywałem niejednokrotnie, na pewno nie w początku kariery negocjatora, to nie są aż tak proste rzeczy. I omawiałem też sposób zamknięcia jako odmowę przez wskazanie chociażby wartości. To też jest sposób, który wychodzi od tego, że obie strony mają umożliwioną odmowę i wtedy tego typu decyzja jest o wiele, o wiele silniejszą, trwalszą i taką, która nie pozostawia drugich przemyśleń na tak wysokim poziomie, jak transakcja, która została doprowadzona do skutku w wyniku nacisku, na przykład osoby sprzedającej. Zobaczmy jeszcze inne sposoby na zamykanie, które też są bardzo, ale to bardzo skuteczne. Zapraszam do odcinka drugiego.